No jakie tu dwie? Te zamknięte są zrobione.
Które zamknięte są zrobione?
Ta jest zrobiona, nie wiem jak ta. Tu jest koń. Tutaj?
No jeszcze tu i tam trzeba dorzucić. No to ja mam cztery jeszcze
No, bo to No to tutaj jakieś zrobię.
Widzę, panowie, fitnessik na nogi. <laughs> No bo to o nogach się zapomina zawsze.
Co mogę powiedzieć?
Powiedz, czemu przyjeżdżacie do Tary?
Uwielbiamy tu przyjeżdżać. Bo mamy taki swój opiek... O, takie swoje dzieci kochane tutaj zaadoptowane, którym możemy dać trochę szczęścia. Możemy z nimi powychodzić na spacery, możemy je ukochać, tak? No. Wygłaskać, wypieścić. Możemy się spotkać z fajnymi ludźmi, pośmiać się, psychicznie odpocząć. No i możemy coś zrobić zawsze.
Heniu, idziemy. Idziemy, Heniu, idziemy, Henio.
Brawo, nie!
Idziemy, Henio, idziemy. Dobry konik, dobry. Idziemy, idziemy. Chodź, idziemy.
Jeszcze raz prawo, dalej Heniek. I ty na prost, a ty Ola ostatni po prawej.
Nie pomagasz.
Jak on to będzie sam nic nie powie.
Kurwa, idź. No.
Idź, dorzucaj. Nie, w schronisku Tary jest dobra zabawa, dużo roboty. Jest dobra zabawa, dużo roboty. Idzie się przy tym pomęczyć, ale jest to jedno z tych zmęczeń, które człowiek lubi później, na koniec dniówki. Położyć się, odpocząć, posiedzieć ze wszystkimi, pobawić się, pośmiać. Z Piotra, który się przebiera.
No, ogólnie rzecz biorąc, zapraszam tu wszystkich. Jest to odpoczynek od życia codziennego tak naprawdę. Dla niektórych. Dla mnie na przykład tylko i wyłącznie właśnie to, że robię tu całkiem co innego, co normalnie w robocie. Jest to odejście, które tak naprawdę ładuje bateryjki na następny tydzień roboty zwykłej już. Wszystko.
Super. Dajesz.
A teraz bierz te nogi.
Dajesz. I akcja.
Witam serdecznie, mam na imię Arek. Przyjechałem tutaj w niedzielę, czyli cztery dni temu. Praca jest miła, rzucamy to siano dla koników, kładziemy słomę, sprzątamy w stajniach, wyprowadzamy je na padoki, potem je wprowadzamy. Jest to niesamowite doświadczenie, jako dla mnie przynajmniej, bo nie miałem do tej pory styczności z takimi wielkimi zwierzętami, jakie są konie. Spala to się dużo energii. Czas ucieka nie wiadomo kiedy, w każdej chwili człowiek patrzy na zegarek, to już minęło godzina, dwie, trzy i robi się wieczór. Praca jest od rana do wieczora. Jest miło, przyjemnie. Ma się z tego, czerpie z tego się prawdziwą satysfakcję. Jest to takie pozytywne zmęczenie organizmu wieczorem, kiedy się człowiek kładzie do łóżka i może powiedzieć, że zrobił sobie w życiu coś dobrego dla tych naszych przyjaciół, zwierząt takich dużych. Co jeszcze można powiedzieć? No, niesamowita ekipa się tutaj dobrała. Z tego co wiem, to przyjeżdżają tutaj zawsze wolontariusze, którzy są otwarci na takie nowe doświadczenia, którzy potrafią współżyć, integrować się razem. No i wspólnie spędzać czas, nie, nie tylko w pracy, ale również po pracy. I to chyba wszystko. I teraz do pracy.
Mam na imię Ola, jestem z Warszawy. Do Tary przyjeżdżam od mniej więcej dwóch lat. Do Tary przyjeżdżam przede wszystkim dlatego, żeby trochę uciec z miasta, ponieważ no, Warszawa to jest faktycznie duże miasto i tam no, nie mam za bardzo okazji, żeby sobie y, mieć jakiś taki kontakt ze zwierzakami, z ludźmi, którzy y, zamiast siedzieć przy komputerze albo przy telewizorze, po prostu wyjdą na dwór, y, popracują razem, pośmieją się, pobawią. Wiadomo, że są obowiązki, ale jak skończymy pracę, to zawsze po pracy sobie razem spożywamy posiłki, bawimy się. Jest ogółem sympatyczna atmosfera, więc myślę, że do takich chwil warto przyjeżdżać do Tary.
Widły nie rosną, wiesz?
Dobrze, że mam ciebie, wiesz? Zawsze dasz mi widły i siano.
Przyniesie widły.
Zrzuci sianem.
Tak. Suską nie wpuszczałyście.
Nie, byliśmy nakręcać koniki.
Jedziemy dalej. Bieg, uważaj, koń!
Jasiu!
Proszę. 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 To tylko poczesali. Co, Golduś? Golden? No tak, tak, ciupu, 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 ciupu. Hmm? Tak o. Grzyweczkę byśmy, o te, te kolce byśmy. Co? A mój pasek ci się podoba? Ale nie ściągaj mi go! <laughs> Ten paseczek to nie jest, nie jest do ściągania.
O, jak mi dobrze, o, jak mi dobrze.
Nie. Nie.
No dobrze, a gdybyś chciała zaprosić tutaj ludzi, zaprosić wolontariuszy do pomocy, do przyjazdu, powiedz im w pięciu słowach, żeby przyjechali.
Wszystkich serdecznie zapraszam do Tary, ponieważ myślę, że każdy dla siebie coś tutaj znajdzie.
Dobra, okej, okej, to już było sześć słów, dzięki.
O kurczę.